Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Marta i dzisiaj witam was w moim nowym pokoju. Tak, w końcu nie mam przypału z tym, żeby nagrywać w pokoju, bo nie ma za mną żadnych liści ani robaków na ścianie. Mam co prawda balony, ale nie przeszkadzają mi one aż tak bardzo. Pokój jest świetny, bardzo mi się podoba i można tutaj e, swobodnie nagrywać. A dzisiaj będę nagrywać odcinek, gdzie odpowiadam na wasze założenia na mój temat. E, na moim Instagramie e, powiedziałam, żebyście pisali, co o mnie myślicie. Ja sobie poscreenowałam właśnie takie najczęściej pojawiające się jakieś spostrzeżenia na mój temat. Niektóre były dość zabawne, niektóre w ogóle mnie zdziwiły i będę na to właśnie odpowiadać, będę się do tego ustosunkowywała, tak żeby może, nie wiem, rozwiać wam jakieś wasze wątpliwości albo sprostować niektóre rzeczy, albo może czasem przyznam wam rację. No zobaczymy, jak to będzie, a jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej takich odcinków, to zostawiajcie oczywiście łapeczki w górę i subskrypcję, żeby być ze wszystkim na bieżąco. Myślę, że możemy zaczynać. I pierwszym założeniem, jakie mi napisaliście, to <laughs> myślę, że będziesz kiedyś z poczciwym Krzychem. Myślę, że raczej nie. W sensie wiecie, jak to jest. Nigdy nie mów nigdy, ale jednak ja uważam, że nie jestem totalnie w typie Krzycha i Krzychu też nie jest jakoś za bardzo w moim typie, w sensie nie mówię, że Krzychu nie jest przystojny, czy, czy, czy coś w tym stylu, ale ogólnie śmieszy mnie strasznie ten e, ship przez to, co tam się zadziało na tym, e, na tym weselu i mnóstwo właśnie e, dostawałam jakichś pytań, będę to nazywać pytania, bo nie chcę mi się cały czas mówić spostrzeżenia, właśnie, że myślę, że podoba ci się Krzychu, albo myślę, że jesteś w związku z poczciwym Krzychem, ale o tym nie mówicie, czy coś takiego. E, nie, nie jesteśmy, z Krzychem się bardzo lubimy, ale bez przesady. <laughs> Myślę, że rozstanie z mikserem dodało ci skrzydeł. Mi się wydaje, że obojgu nam było to potrzebne. Z tego, co ja teraz widzę po, po Mikołaju, wydaje mi się, że on też rozwinął skrzydła, oboje się bardziej tak otworzyliśmy na świat, oboje bardziej się teraz zajmujemy swoimi sprawami, więc myślę, że po prostu obojgu nam to było potrzebne. Myślę, że masz nowego chłopaka, a Mikołaj nową dziewczynę. Czy Mikołaj ma nową dziewczynę? Nie wiem, musicie się go zapytać. To jest odcinek o mnie. Jeżeli <laughs> chodzi o mnie, to nie, nie mam żadnego e, nowego chłopaka. Ja wam mówiłam już wcześniej, że ja na razie nie szukam żadnych związków, ja sobie muszę odpocząć, chcę teraz się zająć w stu procentach sobą, więc no nie, nie mam żadnego nowego chłopaka. <laughs> Myślę, że jesteś nieśmiała. Tutaj w sumie taką mam rozkminę, bo ja niby jestem nieśmiała, ale jednak w niektórych sytuacjach wydaje mi się, że jestem całkiem śmiała, jeżeli chodzi o takie kontakty z ludźmi czy coś takiego. Na pewno na początku, jak zaczęłam nagrywać, yy, nawet nie do mnie, tylko też do innych domowników, to byłam strasznie nieśmiała i bałam się kamery, ale na przykład pamiętam, że zawsze jak wychodziliśmy na jakieś imprezy albo generalnie gdzieś na miasto, na jakieś spotkanie czy coś takiego, poznawałam nowych ludzi, to raczej nie miałam z tym żadnego problemu i wręcz lubiłam poznawać nowych ludzi i nie wstydziłam się nikogo, więc to jest taki właśnie, wiecie, chwiej, chwiejny temat, tak mi się, e, tak mi się wydaje. Myślę, że jesteś leniuchem. Ja jestem ogromnym leniem, serio. Teraz wydaje mi się, że przez to, że się właśnie wyprowadziłam do Krakowa, przez to, że założyłam sobie kanał, że współpracuję właśnie z resztą ekipy, wydaje mi się, że nauczyłam się takiej bardziej, wiecie, odpowiedzialności, takiego bardziej zorganizowania. Wiem, że po prostu jeżeli muszę coś zrobić, mam coś do zrobienia, to wstaję i to robię, ale jestem okropnym leniem. Ja bardzo nie lubię sprzątać, Tak samo było właśnie jak chodziłam do szkoły, no nie, niekoniecznie chciało mi się robić lekcje albo gdzieś nawet wychodzić z domu, wolałam sobie właśnie siedzieć przy kompie. Ja byłam wtedy strasznie uzależniona w ogóle od, yy, od internetu, od komputera i cały czas grałam w gry, więc yy, no... Tak, jestem, jestem leniem, więc tutaj się akurat y, zgadzam z wami. Myślę, że jesteś bardzo przyjacielską osobą i szybko się przywiązujesz do innych. Wydaje mi się, że jest to prawda. W sensie, no tak jak mówiłam już wcześniej, ja nie mam żadnego problemu z poznawaniem nowych ludzi. Ja bardzo lubię towarzystwo. Nawet ostatnio y, na vlogu wam opowiadałam, że wynajęłam sobie apartament i byłam sama i przez trzy dni to była dla mnie męczarnia, bo ja się nudziłam i ja nawet nie muszę z kimś, wiecie, spędzać czas tak na takiej zasadzie, że rozmawiam z kimś cały czas, tylko ja po prostu tak lubię, jak ktoś jest w domu, wiecie o co chodzi. A co do tego, że szybko się przywiązuję do innych, to tak, jest to zdecydowanie prawda i jak już właśnie zaczynam z kimś y, więcej rozmawiać y, albo po prostu spędzać czas, to później mi jest strasznie przykro, jak ten kontakt czasem się, nie wiem, urywa, no bo wiecie, jak to jest w życiu, że czasem poznajecie kogoś, poznajecie jakichś znajomych i jakoś tak, nie wiem, z biegiem czasu ta znajomość może nie przetrwać, więc jest mi wtedy za- zawsze bardzo przykro, ale pamiętam też taką sytuację, jak byliśmy w Stanach właśnie i dowiedzieliśmy się, że będziemy musieli się wyprowadzić z, z tamtego domu ekipy jeden i już wtedy była rozmowa, że prawdopodobnie nie uda nam się znaleźć takiego domu, który pomieści nas wszystkich. I ja byłam serio zrozpaczona, bo ja się tak do wszystkich przywiązałam, do każdej jednej osoby w domu, że pamiętam, że poszłam wtedy do pokoju, jak gadaliśmy o tym, było git, a i, posz i poszłam do pokoju tam yy, w Stanach i się tak rozryczałam, bo, yy, bo właśnie nie chciałam się wyprowadzać od, od nikogo, nie chciałam, żebyśmy siedzieli i w ogóle no, było mega przykro. Myślę, że jesteś bardzo spontaniczną osóbką. Właśnie to jest totalnie nie, totalnie nie. Ja, ja, ja jestem, serio, jestem <laughs> najgorszą osobą do spontanicznych yy, decyzji. Ja zawsze muszę mieć wszystko zaplanowane, nawet jeżeli chodzi na przykład o moje nagrywki czy coś, to ja nie mogę mieć spokojnej głowy, jeżeli ja na przykład nie mam zrobionego planu i wypisanego, co, co mam nagrać w danym dniu. Na początku pamiętam, że jak zakładałam kanał, to yy, roz, <laughs> robiłam sobie taki, yy, taką tabelkę i wpisywałam normalnie na dwa miesiące do przodu filmy, jakie chcę nagrać. Później to tam się z biegiem czasu zmieniało, bo na przykład stwierdzałam, że a jednak nie chcę nagrywać takiego filmu, albo coś wpychałam e, zamiast tego, ale generalnie czułam zawsze taki niepokój, jak coś nie szło zgodnie z planem, wiecie, o co chodzi. I tak samo jeżeli chodzi na przykład o jakieś spontaniczne wyjścia, jakieś wyjazdy, no jakby mi na przykład ktoś teraz powiedział, ej, jedziemy sobie, nie wiem, na, do, do jakiegoś innego kraju jutro, no to ja bym, ja, ja bym nie, nie, nie mogłabym tak po prostu rzucić wszystkiego i pojechać. W sensie, możliwe, żebym to zrobiła, ale na pewno bardzo by mi to skolidowało i zdenerwowałabym się tak w środku, w swojej głowie, że, że coś, coś jest niezaplanowane. No nie lubię tak, więc tu akurat się nie zgadzam z tym. <laughs> Myślę, że byłaś niegrzeczną dziewczyną w liceum technikum. A nie, akurat w technikum wydaje mi się, że ogarnęłam się. Ja mój okres buntu przeżywałam w gimnazjum. W gimnazjum byłam bardzo niegrzeczna, bardzo byłam okropna, <laughs> ale wiadomo, to Każdy wydaje mi się, że musi przejść przez coś takiego. I właśnie jak pamiętam, że jak poszłam do technikum, to zrobiłam się taka nudna, że tak powiem. Znaczy wiecie, miałam takie totalnie normalne życie. Miałam wtedy chłopaka, miałam moją jakąś tam paczkę znajomych, z którymi spędzałam e, cały czas e, czas. Jak mnie jakieś na przykład koleżanki z klasy zapraszały na jakieś kluby czy coś, to ja nigdy nie szłam, bo stwierdzałam, że a, nie chce mi się i jakoś tak to nie był mój klimat. Wiecie w ogóle, że pierwszy raz do klubu na imprezę poszłam, jak się przeprowadziłam do Krakowa z wujkiem Łukiem i z Trombą. Pamiętam, że to było jak był ten odcinek z, z U F O, dlatego w sumie mnie na nim nie było, bo po tej imprezie umierałam i nie byłam w stanie dojechać na nagrywki, ale przez chwilę byłam przy robieniu tego U F O właśnie na starym mieszkaniu Łukasza i Tromby i pamiętam, że wtedy u nich y, zostałam trochę dłużej. Siedzieliśmy sobie i zaczęliśmy właśnie, no tak luźno rozmawiać sobie tam o czymś i temat wszedł właśnie na imprezę i ja im powiedziałam, że wiecie w ogóle, że ja nigdy nie byłam na żadnej imprezie takiej na mieście w klubie i oni stwierdzili, że koniecznie muszą mnie zabrać. Zadzwoniliśmy wtedy po, po Mikołaja i pierwszy raz wtedy poszłam na imprezę i no skończyło się to e, dość źle, bo pamiętam, że na następny dzień to cały dzień przeleżałam w łóżku i wstawałam tylko do łazienki i z powrotem, e, z powrotem musiałam się położyć, więc no e, było grubo, tak. Ale no. W technikum akurat byłam grzeczna. Myślę, że nigdy nie miałaś zbyt dużych problemów z samoakceptacją. To jest totalnie nieprawda, bo ja nawet teraz nie mam może jakichś ogromnych kompleksów, ale je mam. I pamiętam, że jak chodziłam do podstawówki, to przejmowałam się wszystkim. Do gimnazjum też przejmowałam się wszystkim. W technikum pamiętam, że totalnie byłam wychillowana. Miała, moja samoocena była w jak najlepszym porządku. Później znowu się to tak popsuło i wiecie, to jest tak, że czasem patrzycie w lustro i jak się tak ogarniecie i patrzycie, że kurde, ale super wyglądam. A czasem jest tak, że wstajecie i się, i się zastanawiacie, Boże, naprawdę tak wyglądam? No nie wiem, no każdy na pewno z Was miał, yy, przynajmniej no, z dziewczyn, bo głównie pewnie dziewczyny mają taki problem, właśnie takie, takie sytuacje, no i wiesz, mi, mi też się to zdarza i pamiętam, że yy, kiedyś strasznie przejmowałam się wyglądem, strasznie nienawidziłam swojego nosa, bo jest trochę krzywy. Teraz uważam, że w sumie inny nos by mi, by mi nie pasował. Pamiętam, że nie lubiłam swoich piegów, miałam straszny kompleks na punkcie moich piegów, bo kiedyś w podstawówce jakiś kolega z klasy powiedział do mnie piegus i ja to uznałam za takie bardzo, wiecie, obraźliwe i że to jest takie brzydkie, a piegi w sumie są całkiem urocze i nawet widziałam, że dziewczyny, które nie mają piegów, robią sobie z henny takie, wiecie, sztuczne piegi i wygląda to ładnie, więc ja teraz się cieszę, że, że mam piegi, przynajmniej mam naturalne. Mnóstwo miała, miałam jakichś kompleksów, czy to, że mam jakieś duże nogi, czy, czy coś takiego, jakieś różne rzeczy sobie e, wciskałam. Teraz uważam, że jest okej. Wiadomo, że mogłoby być lepiej, ale to już wydaje mi się, że zależy tylko ode mnie do tego, czy się zmotywuję, żeby zacząć ćwiczyć albo jeść zdrowiej, bo moje odżywianie się teraz to jest jakiś dramat, ale myślę, że jak to ogarnę, to już będzie wszystko git. <laughs> Mam wrażenie, że nic cię nie rusza i nie jesteś w, w żadnym stopniu wrażliwa. W ogóle musiałam to zescreenować, bo to było dla mnie takie, o kurde, jak ktoś może tak pomyśleć, w sensie Nigdy w życiu nie spotkałam się jeszcze z taką opinią na, na swój temat, bo ja właśnie jestem zawsze tą osobą, która się zawsze wszystkim przejmuje, nawet na zapas. Często właśnie Patec mi mówi, że Boże, Marta się zawsze, za, za bardzo wszystkim przejmujesz, bo ja nie wiem, ktoś na mnie popatrzy krzywo albo ktoś coś powie, żeby coś zażartować, to ja od razu jestem taka, że o Jezu, serio, on tak myśli w ogóle i strasznie się przejmuję. A jeżeli chodzi o taką wrażliwość na przykład, nie wiem, do ludzi, do, do zwierząt, strasznie staram się być taka empatyczna i jak komuś się coś źle dzieje, to też mi jest przykro zawsze, zawsze z tego powodu, albo właśnie jak widzę, widziałam nieraz w jakiejś, nie wiem, w telewizji czy coś, jak ktoś jest chory, to no nie wiem, strasznie mnie to rusza, tak samo jak jeżeli chodzi o, o, o krzywdę jakichś zwierząt, więc to jest totalna, totalna nieprawda. Myślę, że lubisz imprezować. Ja lubię imprezować, lubię bardzo imprezować, właśnie od momentu, kiedy Tromba i y, Łuki zabrali mnie na tą imprezę, to się tak trochę rozhulałam, ale wiecie, wiadomo, wszystko z, z umiarem, ale lubię imprezować. Najbardziej właśnie w gronie takich znajomych, właśnie jak tutaj sobie siedzimy z ekipą w domu. To są najlepsze imprezy, takie właśnie domówki. Kluby są okej, raz na jakiś czas można sobie pójść, ale generalnie preferuję imprezki w takim zawężonym gronie właśnie w domku. Kolejne spostrzeżenie też mnie w sumie zdziwiło, bo ktoś napisał, że myślę, że jesteś kłamczuchą. Ja totalnie nie umiem kłamać, ale to tak serio nie umiem kłamać. Jak ktoś mi się czasem coś pyta i na przykład, nie wiem, nie chciałabym, żeby mu się zrobiło przykro i nie wiem, pyta mnie o jakąś opinię, a ja nie chcę, żeby mu się zrobiło przykro, to czasem mówię, że jest, że, że coś mi się podoba, a mi się nie podoba i wtedy tak bardzo ja wiem, że po mnie widać, że, że, że ja kłamię, dlatego staram się nie kłamać, na przykład nie przekłamywać faktów, bo jeżeli na przykład, nie wiem, czy kto, jak ktoś mi się zapyta, czy coś było, a ja powiem, że nie było, a wiem, że było, to to od razu mam wrażenie, że po mnie widać i ja od razu, nie wiem, śmieję się i zawsze tak było, jak, nie wiem, chciałam właśnie, nie wiem, na przykład moja mama mi się pytała o, o to, że nie wiem, gdzie byłam albo coś, no taki absurdalny przykład wam podaję, bo nie wiem, czy dokładnie tak było, ale wiecie, ona zawsze wiedziała, kiedy, <laughs> kiedy ja kłamię, albo na przykład jak mi się pytała, czy byłam na wszystkich lekcjach, a ja mówiłam, że tak, to ona od razu kłamiesz, no i już wtedy było, było wiadomo, bo ja po prostu zawsze ja robię taką minę, że no nie umiem tego, nie umiem tego wyjaśnić, ale po prostu nie, nie umiem kłamać totalnie. Zawsze po mnie wszystko widać. <laughs> To jest mocne, w sensie trochę mi smutno, jak to przeczytałam, ale trochę się zaśmiałam, bo ktoś mi napisał: wydaje mi się, że masz, że masz smutne życie i na siłę próbujesz być śmieszna. Jeżeli chodzi o smutne życie, to na pewno takiego nie mam, w sensie ja tak nie, ja tak nie uważam. Wydaje mi się, że mam najlepsze życie, jakie mogłabym sobie wymarzyć w danym momencie, a to, czy na siłę próbuję być śmieszna, to nie, nie wiem, ja generalnie ja nie jestem zbyt zabawną osobą, wiecie, o co chodzi. Niektórzy mają taką smykałkę do żartów, albo jak coś po prostu powiedzą, nie muszą to być nawet żarty, Na przykład zawsze jak na przykład Mikołaj albo Tromba to są dwie takie osoby, które coś mówią i mówią to w takim tonie, albo użyją tak śmiesznych słów do opisania jakiejś sytuacji, że mnie to zawsze bawiło. I czasem próbuję powiedzieć coś zabawnego, ale to nie jest tak, że ja na siłę próbuję być zabawna, po prostu, po prostu mi nie wychodzi, tak? Więc tak, tak, to, tak to wygląda właśnie. A kolejnym spostrzeżeniem jest, że wydaje mi się, że nie lubisz Marcysi. To jest totalnie nieprawda. Ja teraz mam najlepszy kontakt z, właśnie z Marcysią, z Werą i z Trombą i bardzo ją lubię. Myślę, że Mixer nie mieszka z ekipą przez ciebie. Nie. Jakby nie, nie zgodzę się z tym. Też widzę, że bardzo, bardzo wszyscy są źle nastawieni do naszego podziału na domy, ale musicie zrozumieć, że to nie jest tak, że my się podzieliliśmy na jakichś lepszych i gorszych, tak jak, tak jak piszecie właśnie w komentarzach, tylko chodzi właśnie głównie o to, że nie było po prostu domu na nas wszystkich, a nie chcieliśmy kupować na si- kupować, nie chcieliśmy na siłę wynajmować po prostu jakiejś, nie wiem, jakiejś starej chałupki, która miałaby co prawda te pokoje, ale żaden z nas nie czułby się tam y, jakoś stu procent komfortowo. Poza tym po domu ekipy jeden, który był naprawdę świetnym domem i zrobił naprawdę dużą furorę, nie mogliśmy sobie pozwolić, żeby wynająć po prostu jakieś, jakąś średniawę. Nasz podział był spowodowany tym, że nie było miejsca, a osoby, które są w danych domach, yy, zależą tylko i wyłącznie od tego, kto się z kim jak najlepiej dogaduje. Ja, naj, ja najwięcej czasu właśnie spędzam z Werą, z Marcysią i z Trombą, dlatego ten pokój został przypisany mi, a nie na przykład Patecowi, który tak naprawdę cały czas mieszkał sobie sam, cały czas mieszkał yy, w swoim mieszkaniu i on jest przyzwyczajony do takiego życia, więc jakby my mieliśmy rozmowy na ten temat, dogadaliśmy się co do mieszkania, kto może tutaj mieszkać, kto się dzieli na tamte, yy, na tamten dom, yy, no i tak to, tak to właśnie wynikło i jakby jest mi strasznie przykro, jak czytam takie komentarze właśnie, że, że Mikołaj nie mieszka w ekipie przeze mnie, albo coś tam, że no to też zaraz do tego przejdę, bo też mam co do tego jedno spostrzeżenie na, na, wasz te, na mój temat z, z waszej strony, bo, bo wcale tak nie było po prostu, no i tyle. Myślę, że to jest dobra odpowiedź. Mam nadzieję, że powiedziałam to jakoś z sensem, tak. Myślę, że lubisz bardzo dużo mówić. Tak, ja, ja bardzo, bardzo dużo lubię mówić. Właśnie to jest śmieszne, bo zanim ja zaczęłam mieć kanał, to ja strasznie dużo mówiłam. Ja właśnie pamiętam, że jak się pierwszy raz spotkaliśmy z, i wtedy poszliśmy pod, poznać Łukiego, bo ja wcześniej znałam właśnie Karola i Trombę, ale nie znałam Łukasza ani Majka, to coś tam sobie rozmawialiśmy i już tak po kilku spotkaniach pamiętam, że Łuki mi powiedział, że strasznie lubi mnie słuchać i że ja tak opowiadam zawsze za wszystkimi szczegółami, że zwracam uwagę na jakieś właśnie emocje, co kto czuł w danej chwili i tak dalej. I pamiętam, że to był najlepszy komplement, jaki ja dostałam kiedykolwiek, bo nikt mi nigdy nie powiedział czegoś takiego. No i właśnie zauważyłam, że w ostatnim czasie y, zaczęłam dużo mniej mówić, dużo mniej opowiadać, stałam się bardziej taka, może nie, że cicha, no cicha, no po prostu Nie wiem, jakoś tak nie czułam takiej potrzeby, że muszę opowiadać o wszystkim, co się dzieje w moim życiu, a kiedyś cały czas tak było i nie wiem, może niektórzy mogą, te, mogą tego nie lubić, jak ktoś tak opowiada cały czas o sobie, ale ja strasznie lubiłam opowiadać jakieś historie, które mi się przydarzyły. Pamiętam na przykład, jak zawsze wracałam z pracy, z, jeszcze pracowałam w Maku, to opowiadałam wszystko, zawsze wszystko ze szczegółami, co tam robiłam, co się, co się działo, co, co mnie dzisiaj spotkało, co mnie nie spotkało i generalnie jakieś tam moje spostrzeżenia. I dlatego teraz chciałabym właśnie, żeby więcej vlogów pojawiało się u mnie na kanale, bo nie podoba mi się to, że zrobiłam się taka cicha. I ostatni właśnie film z przeprowadzki yy, nagrałam też właśnie po to, żeby się tak trochę, yy, żeby trochę po prostu do Was pogadać, żebyście mnie też poznali yy, od tej strony i wydaje mi się, że wyszedł on całkiem sympatycznie. Wiadomo, jeżeli ktoś nie lubi jakichś story time'ów czy coś takiego, to po prostu mógł sobie ten odcinek przewinąć, ale yy, mi się go oglądało bardzo fajnie, mimo że ma aż pół godziny. Kolejne spostrzeżenie to, że wybieram rozum zamiast, zamiast serca. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że chyba całe, przez całe moje życie kierowałam się moim sercem zamiast rozumem. No i teraz w końcu mam taki okres w moim życiu, że stwierdziłam, że trzeba się ogarnąć. Wiadomo, yy, że to jest tak, ze skrajności w skrajność. Jeżeli ktoś się kieruje tylko rozumem, to też nie do końca jest dobre. Tak samo jeżeli ktoś kieruje się tylko sercem. Ja prób- próbuję teraz znaleźć jakiś złoty środek i po prostu ogarnąć się i tyle. <laughs> Okej, i tutaj właśnie jest to spostrzeżenie, o którym mówiłam wcześniej, yy, rozmawiając o naszym podziale. Uważam, że wybiłaś się na chłopaku i go zostawiłaś. Zajęła, zajęłaś jego miejsce w domu ekipy. Naprawdę, teraz jeszcze po, po tym, jak my się przeprowadziliśmy do różnych domów, czytam mnóstwo takich wiadomości i jest mi przykro z tego powodu. Tak po części. Znaczy, po części nie, bo wiem, że tak nie jest, ale po części tak, bo wiem, że wy możecie tak sądzić, niektórzy, niektórzy z was. Powiem wam tak. Ja tak nie uważam. Myślę, że Mikołaj wprowadził mnie do tego świata. Wszyscy tutaj pomogli mi jakby, wiecie, rozwinąć się i tak samo jest na przykład z Krzychem, z Majkiem, z Werą. Każdy sobie pomagał tutaj nawzajem. Ja jestem Mikołajowi bardzo wdzięczna za, za to, że po prostu pokazał mi te, te wszystkie rzeczy. Wiem naprawdę mnóstwo rzeczy o tym, jak powinien wyglądać kanał, co powin- na czym powinnam się skupiać właśnie od niego. Ale ja też mu w życiu dużo rzeczy pomogłam i jakby nie dam sobie wmówić, że tak nie było, więc wydaje mi się, że to nie była taka, wiecie, pomoc w życiu, w rozwoju w, jed- w jedną stronę. Wydaje mi się, że jest to po środku. No tak, no tyle. No po prostu jest mi bardzo głupio, jak czytam takie rzeczy, bo, bo wiem, że tak nie jest. Mam wrażenie, że coś udajesz i nie do końca jesteś sobą. Czy to prawda? Dużo osób, znaczy dużo, no jakaś część osób pisała mi właśnie takie rzeczy, a ja wydaje mi się, że zawsze od samego początku, jak zaczynałam nagrywać, to wydaje mi się, że staram się być zawsze sobą. Na odcinkach wiadomo, że to nie jest, że to nie jestem w stu procentach ja, bo każdy przed kamerą chce wypaść jak najlepiej, chce wam pokazać jak najlepsze swoje strony i e, na pewno to nie jest tak, że ja jestem jakaś, nie wiem, e, bez wad i że cały czas chodzę uśmiechnięta, ale pamiętam, że właśnie Założeniem moim w głowie, jak nagrywałam pierwsze moje filmy i teraz nadal jak nagrywam filmy, to że jeżeli, nie wiem, jestem zestresowana, coś mi nie wychodzi, ten, no to pokazuję to. Nie staram się na siłę robić tak, żeby film wyszedł idealnie, bo to jest po prostu ludzkie. Mylenie się jest ludzkie i uważam, że nie udaję nikogo i po prostu nagrywam tak, jak jest. Myślę, że zostałaś w domu między innymi z Karolem, bo masz złe relacje z kimś spoza, spoza reszty. Ja czasem się dziwię, jak czytam komentarze. Oczywiście nie zawsze się to pojawia, ale generalnie zazwyczaj jest tak, że jak ktoś do kogoś coś powie niemiłego w filmie, co jest zazwyczaj po prostu żartem, to ludzie od razu szukają, że oni mają kosę ze sobą. Tak samo jak kiedyś coś tam powiedziałam o TikToku do Tromby i ludzie od razu w komentarzach podłapali, że ja niby wyśmiewam Marcysię, że nagrywa na TikToku, bo wtedy nikt z nas oprócz niej nie, nie miał TikToka. Albo gdzieś na filmie Krzycha, gdzie coś chyba powiedziałam do Majka, ale nawet nie wyłapałam tego w filmie. Potem jak sobie czytałam komentarze, to właśnie, że ludzie pisali, że też wam się wydaje, że Mike i Marta się nie lubią i w ogóle jest mnóstwo takich teorii, ale nie, nie, nie jest tak. Już właśnie wcześniej mówiłam, dlaczego podział był taki, a, a nie inny, ale ze wszystkimi się lubię i nie ma, nie ma żadnej kosy z nikim, przynajmniej z mojej, z mojej strony. No i to już były wszystkie spostrzeżenia. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał i że rozwiałam też trochę Waszych wątpliwości. Starałam się wybierać właśnie takie pytanka, które się najczęściej powtarzały, bo widziałam, że właśnie to Was interesuje. No i co, jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej takich filmów na moim kanale, to zostawiajcie oczywiście łapki w górę i subskrypcję, żeby być ze wszystkim na bieżąco. Ja już się z Wami żegnam i do kolejnych filmów. Pa!